Siemanko, wpadam tylko tak na szybko przywitać się z Wami w tym vlogu i powiedzieć, że jeżeli w tym pierwszym klipie brzmię trochę niewyraźnie i zmęczenie, to dlatego, że jestem mega zmęczona, ale później będzie lepiej, więc wytrwajcie ze mną ten pierwszy klip i tak, widzimy się za sekundę. Cześć i witam Was w kolejnym reading vlogu na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z reading vlogiem, który będzie dotyczył książki, o której już poniekąd mogliście słyszeć u mnie na kanale, bo ja już ją kiedyś czytałam. Ale w tym roku doczekaliśmy się pięknego wznowienia, mogę tak powiedzieć, bo w porównaniu do poprzedniej wersji te wznowienie jest naprawdę prześliczne. Wygląda ono naprawdę fantastycznie i ja nie mogłam się powstrzymać, żeby sięgnąć po tą książkę znowu, więc oczywiście możecie się spodziewać już, o czym mówię, bo mówię oczywiście o książce Córka dymu i kości od Laini Taylor. To jest książka, która była pierwotnie wydana, nawet nie wiem w którym roku, ale naprawdę bardzo dawno. I ja wtedy byłam w niej absolutnie zakochana. Mamy tutaj historię naszej głównej bohaterki, czyli Karu, dziewczyny z okładki, która oprócz tatuaży na dłoniach, które właśnie tutaj widzicie, ma również naturalnie niebieskie włosy. I oprócz takiego swojego normalnego życia, które ona prowadzi, gdzie uczy się malowania, gdzie ma przyjaciół, chłopaka, ma ona związek też z troszeczkę innym światem, w którym są chimery, czyli osoby, które składają się w pewnej części, powiedzmy, są człowiekiem, a w pewnej części zwierzęciem i w tym świecie ona zajmuje się pomaganiem swojemu opiekunowi w poszukiwaniu zębów i dostarcza mu różnego rodzaju rzeczy, różnego rodzaju właśnie zęby, które służą do... W sumie ona sobie jeszcze nie zdaje sprawy z czego, bo Brimstone to przed nią ukrywa. I ten świat właśnie też jest ukryty przed, wiecie, takim normalnym światem i tutaj będziemy poznawać jej historię właśnie, co tam się będzie działo, jak to wszystko się pokomplikuje, bo się pokomplikuje, wierzcie mi, dosyć bardzo. I wiem, że ten opis może z moich ust nie brzmieć tak interesująco, jak to jest w rzeczywistości. Ja już tą książkę czytam i jestem aktualnie na stronie 104, więc jak widzicie, troszeczkę mi się udało już tutaj podczytać. I ja jestem absolutnie zakochana w tej historii, tak samo jak byłam już wcześniej, tak samo jestem teraz zakochana. To jest coś fantastycznego, jakby styl pisania Laini Taylor w tej powieści bardzo mi pasuje. To jest coś, co tak pięknie się uzupełnia i jakby ten styl pisania właśnie do takiej historii pasuje idealnie. Stworzenia, które tutaj są, są naprawdę bardzo fajnie wykreowane. To są jakby wyobraźnia tej autorki w stosunku do tych właśnie stworzeń mnie fascynuje. To jest coś, co ja jakby nie wyobrażam sobie, żeby mogło być stworzone lepiej. Sama Karu, sama Praga, samo to wszystko tylko i wyłącznie dodaje do tej historii i ja jestem absolutnie zauroczona. Mam nadzieję, że kolejne części też będą w miarę szybko wychodzić, bo już tutaj też są okładki.
Kolejnych dwóch części podane, więc mam nadzieję, że w miarę szybko się ich doczekamy, bo jest to naprawdę super historia, ale więcej będę Wam dalej opowiadać. Jakby ciężko mi też nie wyrażać opinii, no bo ja już tą książkę kiedyś czytałam i już zdążyłam się w niej zakochać, więc ciężko by mi było Wam o niej też powiedzieć coś innego, ale mam nadzieję, że w tym reading vlogu Was troszeczkę zachęcę, jeżeli jeszcze nie chcieliście czytać tej książki, bo jest ona czymś naprawdę wyróżniającym się na rynku i bardzo mnie cieszy to, że właśnie ponownie zostaje ona wydana i że będziemy mieli okazję, że już mamy okazję właśnie poznać tą historię na nowo i że może ona dotrzeć do dużo większego grona czytelników, bo mam wrażenie, że w tamtych czasach ta książka właśnie nie była aż tak głośna i dużo osób o niej po prostu nie słyszało. A teraz fajnie by było, żeby dużo więcej osób właśnie się o niej dowiedziało, żeby ją przeczytało i mam nadzieję, że ten reading vlog chociaż kilkoro z Was do tego zachęci. Nie wiem, co się będzie tutaj za bardzo działo w tym reading vlogu, to będzie troszeczkę zlepek też tego vloga i jednego, którego chciałam nagrać, ale niestety nie udało mi się go skończyć, dlatego też będzie tutaj bookhaul, w którym mówię, że idzie do mnie jedna książka i to właśnie mówię o tej książce. Tutaj Wam zrobię taki mały unboxing, więc jeżeli tam będzie coś jakby wiecie, Wam się wydawało, że to jest wklejone z innego filmiku, to dlatego, że to było właśnie z poprzedniego reading vloga, który jednak się nie skończył i jednego tutaj nie dodałam, ale z tą książką nie mogłam się powstrzymać, żeby tego vloga zrobić, dlatego tak to wygląda. Prawdopodobnie będę jeszcze czytać jedną rzecz, ale to już Wam powiem później, jak już będziemy po tym unboxingu, czyli w kolejnym update'cie czytelniczym Wam to zrobię, bo miałam ochotę na tamte książki, ale to już zobaczycie później, <laughs> więc tak. Teraz Was zostawiam i widzimy się w kolejnym update'cie. Przejdźmy właśnie do bookhaulu, bo mam tutaj 8 książek, 9 do mnie idzie, ale o tym mogliście słyszeć na Instagramie albo w poprzednim filmie, bo zamówiłam sobie też Córkę Dymu i Kości i będę robić reread, jeżeli chodzi o tą serię, bo jak wiecie, ja kocham tą serię i ją czytałam, jak była pierwotnie wydana i jest fantastyczna, chociaż słyszałam, że w tym wydaniu zmienili nazwy miasta, w którym się odbywa cała akcja i no nie brzmi to dobrze, z tego co pamiętam, ale nie nastawiam się negatywnie, mam nadzieję, że książka zostawi na mnie wrażenie takie, jak zostawiła wcześniej i lecimy do book haulu.
Dobra. Pierwszą książką, ja już sobie tą paczkę wczoraj odpakowałam, bo nie mogłam się doczekać, ale stwierdziłam, że zostawię wam w kartonie, żeby pokazać wam, wiecie, tak fajniej, nie? Więc pierwszą książką jest Mroczna kołysanka. To jest książka, o której ja słyszałam tylko i wyłącznie u Zuzy zaksiążkowanej i z tego, co ona mówiła, ta książka jest fantastyczna i stwierdziłam, że bardzo chcę ją przeczytać, bo brzmi ona naprawdę fajnie. A mamy tutaj świat, który jest dotknięty kryzysem bezpłodności i pewną chyba akuszerkę, która się, wiecie, przemieszcza z miejsca na miejsce i w każdym z tych miejsc przedstawia inną historię, jakby swoją, zmyśla cały czas nową historię, żeby ludzie nie wiedzieli, że ona to jest ona. Tak mi się wydaje, ale no nic więcej nie wiem, brzmi ona naprawdę super z tego, co Zuza opowiadała, no i jest bardzo fajnie wydana, jakoś tak bardzo mi się podoba to wydanie. Poza tym ja mam jakąś taką słabość do czerwonych książek, więc mam nadzieję, że okaże się naprawdę fajna. Dalej mam książkę, którą pierwotnie chciałam przeczytać. Później stwierdziłam, że to chyba nie będzie dla mnie książka, ale później jak zaczęły wychodzić wszystkie topki, wiecie, wszystkich booktuberów, bookstagramerów i wszystkich, to dużo osób tą książkę miało właśnie na swoich listach najlepszych książek tamtego roku i stwierdziłam, że chyba jednak się przekonam i spróbuję. I mówię tutaj o Tajnym Klubie Nietypowych Czarownic. Ja myślałam, że ta książka będzie dla mnie, po czym przeczytałam troszeczkę o wątku romantycznym i stwierdziłam, że może jednak nie do końca, ale jednak mówię, będziemy sprawdzać. Podobno jest bardzo urocza, podobno jest czymś, przy czym naprawdę można bardzo dobrze spędzić czas, więc taką mam nadzieję i mam nadzieję, że się jednak nie zawiodę, bo będzie mi przykro, jeżeli się okaże, że ta książka nie będzie jednak dla mnie, więc zakupiłam. Okładka jest absolutnie przecudowna, więc chociaż tyle. Dalej mam dwie książki z serii, o której znowu słyszałam bardzo fajne rzeczy. Wydawało mi się, że te książki są grubsze, ale okazuje się, że nie. I mam tutaj książki z serii Hydropolis, czyli Hydropolis pierwszy tom Uciekaj i Hydropolis tom drugi Walcz. One są przepięknie wydane i w ogóle jak ja je wczoraj otwierałam, to te książki, one pachną jak książki wydawane kiedyś. Teraz już książki tak nie pachną takim specyficznym, nie wiem, drukiem czy czymś. Te książki właśnie tak pachną. I tęskniłam za tym zapachem, powiem Wam szczerze. Nie zdawałam sobie z tego sprawy, ale tęskniłam naprawdę za zapachem właśnie takich staro wydawanych książek, a oprócz tego one są absolutnie przepięknie wydane, jakby te ilustracje są przecudowne. W środku też jest trochę ilustracji, może nie za dużo, ale naprawdę one robią wrażenie. O, na przykład. A ten papier jest naprawdę taki śliski, taki fajnej jakości widać, więc tak, dwie kolejne książki. Dalej mam trzecią część Jagi, czyli Jagę i Miasto Magotechników. Jeszcze nie czytałam drugiej części, ale stwierdziłam, że zaopatrzę się w trzecią, bo na Empiku ogólnie była promocja dwie książki za 40 albo dwie książki za 50 i jakby z obu tych kategorii trochę książek wzięłam.
Dalej mam książkę Elif Shafak i Czarne mleko. Z tego co ja wiem, to to jest książka o macierzyństwie, więc już dawno chciałam ją przeczytać, a tutaj mnie zachęciło właśnie to, że ta książka była w tej promocji, no i stwierdziłam, że to jest ten czas, kiedy się w nią zaopatrzę. Elif Shafak i jej okładki są absolutnie przefantastyczne i ja kocham je wszystkie, więc tak. Jak wiecie, mam na swoich półkach dwie książki, bo trzecią sprzedałam, bo Bękart ze Stambułu jakoś tak po połowie mnie troszeczkę załamał i mi się ta książka nie podobała. Zaginione drzewa, coś tam, to jeszcze muszę przeczytać, ale Czarne mleko aktualnie wskakuje na tą pierwszą pozycję książek, które tej autorki chcę przeczytać, więc mam nadzieję, że niedługo po nią sięgnę. No i dwie ostatnie pozycje to są komiksy, które właśnie będę chciała przeczytać w tym vlogu też przy okazji, bo mam tutaj Klub Smutnych Duchów 2 i Klub Smutnych Duchów 3. Jak wiecie, pierwszą część czytałam, zauroczyła mnie absolutnie, dotknęła mnie do żywego i w pewnym momencie wręcz była dla mnie tak nostalgiczna, że aż mi się gdzieś tam łezka uroniła, więc na pewno będę chciała tą serię też skończyć chyba, bo to są dwie ostatnie części, no, mogę się mylić, ale tak, będę sobie ją czytać dzisiaj. Mam nadzieję, że Bombik prześpi i da mi to przeczytać, bo to jest, wiecie, podejrzewam, że to jest nawet 10 minut, patrząc ile tu jest tekstu w tych komiksach, bo jest dużo mniej tekstu niż było w pierwszej części, dlatego to będę kontynuować. To są książki, które udało mi się kupić teraz. Jest to absolutnie ogromna ilość jak dla mnie, bo w zeszłym roku zliczyłam książki, które kupiłam w zeszłym roku, to kupiłam ich 30 przez cały rok bodajże i części z nich się pozbyłam, więc tak, a teraz mamy 23? Tak, 23 stycznia, a ja już mam na swoim koncie 9 nowych książek. Z tego jedna jeszcze idzie, więc jest grubo. Tak. I to by było na tyle, <laughs> jeżeli chodzi o ten update. Jest on strasznie długi, ale chciałam się podzielić z Wami książkami, które kupiłam, więc mam nadzieję, że zostaliście ze mną tutaj na tyle długo i widzimy się już później w kolejnym update'cie, w większym update'cie, czy w podsumowaniu vloga, to się już okaże. Mam nadzieję, że zostaniecie do końca i lećmy dalej.
Siemanko, witam Was w tym jakże profesjonalnie książkowym kadrze, ale przychodzę z małą informacją i z update'em, jeżeli chodzi o Córkę Dymu i Kości. I pierwsze co to informacja, że ten vlog będzie również wrap-upem z września, jako że za dużo książek nie przeczytałam, a z września? Ze stycznia? Ze stycznia. W styczniu ja przeczytałam dosłownie 3 książki i no Córki Dymu i Kości wiadomo, że w tym wrap-upie nie będzie, no bo jestem aktualnie na 265 stronie, a już jest 2 luty, więc no nie będę jej tutaj zawierać, ale tak, kolejny fragment, jaki zobaczycie, to będzie takie szybkie podsumowanie miesiąca, a jeżeli chodzi o tą piękną książkę, którą Wam schowałam, żeby sobie jej nie zniszczyć, no to tak jak mówię, 265 strona, czyli już jestem tak w 3/4, jeżeli chodzi o objętość tej książki. Już coraz więcej się tutaj dzieje, bo wstęp tej książki jest dosyć powolny. My poznajemy raczej Karu i jej takie właśnie codzienne ludzkie życie, a tego jej drugiego świata za bardzo nie poznawaliśmy w pierwszej części tej książki. W sensie mieliśmy tam jakieś fragmenty, ale zdecydowanie druga część dużo, dużo <laughs> bardziej się na tym skupia, właśnie na tej części nadprzyrodzonej, powiedzmy. No i poznaje swojego tutaj arcywroga bardziej, dowiaduje się wielu rzeczy na temat właśnie tego świata, który dla niej był światem takim, o którym za dużo wcześniej nie wiedziała, bo nikt nie chciał jej o tym powiedzieć, ale był dla niej światem naturalnym, bo po prostu znała istoty z tego świata, więc coraz więcej się tutaj dzieje, dowiadujemy się o pewnym konflikcie, o którym znowu ona nie miała pojęcia, więc no, jest to dosyć ciekawe i odkrywanie tego na nowo było dla mnie bardzo dużą przyjemnością i dalej jest, bo jak się okazuje, ja pamiętam mniej z tej książki, niż mi się wydawało. Niektóre fragmenty są takie, że faktycznie ja czytam i miałam takie, o, faktycznie to miało miejsce, faktycznie tam się coś takiego działo. Więc no, to jest bardzo, bardzo dla mnie przyjemny powrót do tego świata, przyjemny powrót do tych bohaterów. Jest tutaj taki klimat, powiedzmy, książek, które właśnie były pisane w tamtych czasach, bo ona jest oryginalnie, już Wam mówię, z którego roku. Z 2011 roku jest ta książka pierwotnie i czuć, że to jest książka w pewnych momentach właśnie z tego okresu, bo właśnie na przykład podejście do wątków romantycznych jest takie bardzo specyficzne, ale bardzo delikatne i to jest takie podejście, które ja osobiście lubię, więc mi się dobrze do tego wraca. Nie jest takie nachalne, nie jest takie, wiecie, No jakieś takie jak teraz jest w tych książkach, że musi koniecznie się znaleźć jakiś erotyczny fragment w każdej książce. W tych tego nie ma i to mi bardzo pasuje. Dlatego no ja świetnie się bawię podczas czytania tej książki. Jeszcze do Was przyjdę później z takim końcowym update'em na pewno, jeżeli już ją skończę, kiedy już ją skończę. Nie chcę za dużo Wam mówić na temat samego konfliktu, na temat samego jakby świata tego nadprzyrodzonego, ale mamy tutaj, powiem Wam tylko tyle, bo wydaje mi się, że to nawet jest w opisie i to wszędzie możecie dostać, że to jest świat, w którym mamy chimery, czyli właśnie połączenie, tak jak już Wam wcześniej mówiłam, różnego rodzaju stworzeń, które są zmiksowane i jakby, wiecie, włożone w jedną istotę i serafinów, czyli po prostu aniołów. Więc jest to coś, co właśnie znowu było charakterystyczne dla tamtych czasów, ale to jest takie podejście, które jest naprawdę czymś ciekawym, czymś innym i czymś, do czego warto, myślę, na pewno wracać i mi się ono bardzo podoba, więc na pewno będę tą książkę kończyć. Mam nadzieję, że już niedługo, mam nadzieję, że będę miała taką okazję, żeby ją właśnie doczytać, bo zostało mi już naprawdę niedużo, bo zostało mi około 130 stron. To, co muszę powiedzieć, to przeszkadza mi jedna rzecz, na którą też zwracała jedna dziewczyna na Instagramie, ale już nie pamiętam, kto to był, przepraszam, ale tutaj mamy przetłumaczoną nazwę własną i jest ona tak biednie przetłumaczona, bo mamy tutaj nazwę stolicy chyba, nie stolicy, kraju, no nie wiem, nazwę kraju powiedzmy, i jest przetłumaczona jako Niebiesiech. <laughs> Jakby, I'm so sorry, ale serio, to brzmi tak nieprofesjonalnie. Tu Wam napiszę, jak brzmiała oryginalna nazwa, bo teraz nawet nie pamiętam, ale no, I'm sorry, ale czy Niebiesiech brzmi w jakikolwiek sposób profesjonalnie, jakoś tak logicznie i tak, no nie brzmi, nie? W ogóle to nie brzmi, więc <laughs> fakt, że stwierdzili, że to przetłumaczą, jest dosyć dziwny. A druga rzecz, która mi przeszkadza, i to jest już według mnie jakby kompletne przekroczenie wszystkiego, to jest nie czytajcie glosariusza, nie czytajcie słowniczka z tyłu, bo jest to dosyć... Jest tam dosyć duży spoiler. I ten spoiler nie powinien mieć miejsca, bo tak naprawdę ja jestem w tej książce w 3/4 i tu jeszcze nie do końca jest powiedziane wprost to, co jest napisane w glosariuszu, więc nie wchodźcie tam. I ogólnie rzecz biorąc, jesteście w stanie ogarnąć tą książkę bez żadnego słowniczka z tyłu. On jest fajnie, że jest, ale nie jest potrzebny, więc nie potrzebujecie tam wracać, żeby wiedzieć, kto jest kim, bo tutaj nie ma tak dużej ilości bohaterów, żebyście musieli się orientować, dlaczego, kto, co, jak i gdzie i po co, i jeszcze bezsensownie sobie spoilerować tutaj książkę. To tyle, nie będę dłużej ględzić, bo już mówię 6,5 minuty, a jeszcze macie wrap up, szalony wrap up <laughs> z tą wielką ilością książek przed sobą i podsumowanie vloga, więc póki co Was zostawiam z tym, co jest i widzimy się później.
Cześć i witam Was już w podsumowaniu tego vloga i w takim małym wrap-upie ze stycznia, bo w styczniu przeczytałam szalone 3 książki, z czego dwie już mogliście tutaj poniekąd widzieć w tym vlogu, dlatego nie było żadnego szału, ale bez sensu byłoby robić osobny filmik, żeby tylko powiedzieć o tych Wam 3 książkach, dlatego zawrzyjmy sobie to tutaj, a później przejdziemy już do podsumowania, jeżeli chodzi o książkę Córkę dymu i kości. Więc zaczęłam styczeń, tak naprawdę kończyłam książkę, którą już zaczęłam w grudniu i tam niewiele mi zostało. I mówię tutaj o reportażu, czyli o książce Nie zdążę. To jest książka, która miała dotyczyć tematów związanych z PKP, z PKS-em i ogólnie z taką zbiorową komunikacją publiczną, która, no jak wiadomo, w naszym kraju za bardzo <laughs> nie funkcjonuje, podupada i wiele miejscowości jest w ogóle wyłączonych z poruszania się i jakby nie ma możliwości, żeby dojechać na przykład do większego miasta, bo właśnie te połączenia PKP albo PKS-y zostały zlikwidowane, bo było to nierentowne dla samych firm. Więc ogólnie to jest całkiem ciekawy reportaż, bardzo dobrze się go czytało, był bardzo tak płynnie napisany, bardzo tak wciągająco. Historie, które tam były, były dosyć ciekawe i takie, wiecie, wiadomo, każdy sobie zdaje sprawę, jak wygląda podróż PKS-em albo pociągami w Polsce, więc wydaje mi się, że ten reportaż bardzo dobrze też to odzwierciedla. I no mówię, ja spoko się bawiłam przy tym, to wiecie, nie zmieni waszego życia, nie będzie jakoś tak, nie będziecie tego wspominać, podejrzewam, za parę lat, ale jeżeli przemieszczacie się właśnie autobusami bądź też pociągami, to myślę, że to będzie całkiem fajny reportaż do przeczytania, bo nie jest ciężki, jest bardzo dobrze napisany i tutaj pokazuje bardzo dobrze sytuację, jak ona wygląda zarówno z perspektywy, wiecie, podróżujących, jak i też czasami z perspektywy osób, które na kolei na przykład pracują albo pracowały, więc to był bardzo dobry reportaż i mówię, świetnie się bawiłam. A jeżeli chodzi o książki fizyczne, no to przeczytałam tylko dwie i to nie jest <laughs> nic szalonego. A mówię tutaj o dwóch komiksach z serii Klub Smutnych Duchów. Przeczytałam część drugą i część trzecią, bo pierwsza część już była za mną jakiś czas temu. I jeżeli mnie śledzicie gdziekolwiek, <laughs> to powinniście wiedzieć, że ja bardzo, bardzo dobrze się bawiłam przy Klubie Smutnych Duchów części pierwszej. Była ona dla mnie taka bardzo osobista i taka bardzo nostalgiczna. I wiem, że wiele osób twierdzi, że właśnie te kolejne części nie są już tak dobre i nie oddają aż tak tych emocji, które były w pierwszej części.
I może poniekąd się zgodzę, bo one nie były dla mnie aż tak właśnie, nie dotykały mnie aż tak, ale w każdej z nich mimo wszystko znalazłam cząstkę siebie i każda z nich dała mi to, czego szukałam na dany moment, więc nie mogę powiedzieć, że to są złe komiksy. Jeżeli jesteście takim smutnym duchem, jeżeli potrzebujecie takiej chwili komfortu i żeby się poczuć częścią jakiegoś większego społeczeństwa, nie wychodząc z domu na przykład, to te komiksy są jak najbardziej czymś takim, co właśnie to Wam umożliwi i da Wam takie uczucie przynależności, które często jest bardzo ciężkie, żeby samemu, wiecie, wyjść i do jakiejś grupy się wbić, więc te komiksy dają takie właśnie ciepełko na sercu i sprawiają, że człowiek nie czuje się aż tak sam, jak może mu się wydawać. Więc tak, to były wszystkie <laughs> książki, które przeczytałam w styczniu, więc szaleństwo, prawda? Ale no, jest już luty, jak możecie się domyślić. I to nawet nie tak wcześnie w lutym, bo jest 13, a ja kilka dni temu, nie, wczoraj, skończyłam Córkę dymu i kości. Jak mówiłam Wam już wcześniej, to był dla mnie reread, więc nie zaskoczyło mnie to, że ja tą książkę pokochałam na nowo. Jak widzicie, nie wiem, czy to widzicie, mam kilka tutaj znaczników. Zaczęłam zaznaczać naprawdę pod sam koniec, bo jakoś tak nawet nie pomyślałam, żeby wcześniej zaznaczać, ale mam tutaj piękny cytat, który mnie osobiście wzrusza za każdym <laughs> razem i sprawia, że mam takie, wiecie, no nie wiem, coś mi się dzieje na serduszku i to jest jaki ptak ma kości, które dają magię? Och, to nie magia, tak naprawdę życzenia się nie spełniają. To po co to robić? Wzruszyła ramionami. Dla nadziei? Nadzieja bywa potężną siłą. Może wcale nie ma tu magii, ale kiedy wiesz, na co masz największą nadzieję i trzymasz się tego jak wewnętrznego światła, możesz mieć siłę sprawczą. A to już prawie jak magia. Więc, o, ja mam ciarki, normalnie przeczytałam ten cytat i mam ciarki. To jest książka, która naprawdę, naprawdę, mimo tego, że ona już ma sporo lat, bo już Wam mówiłam wcześniej, w którym roku ona pierwotnie została wydana, w roku 2011. Ona od tego czasu, mam wrażenie, że bardzo, bardzo dobrze się zestarzała. Wszystko, co tutaj się dzieje, to czuć, że to jest książka napisana dawno temu, ale ona jest niezmiennie dobra, niezmiennie jakaś taka wciągająca. Ta historia bardzo mocno łapie człowieka i wciąga go do siebie. Nie mogę się już doczekać, aż przeczytam kolejną część. Wiem, że chyba 10 kwietnia ma być premiera. Wcześniej Wam pokazywałam okładki, ale pokażę Wam jeszcze raz, bo one są przepiękne. I no mówię, ja będę czytać na pewno kolejną część. Jest to jedna z najlepszych serii, jakie ja czytałam. Polecałam już Wam ją nieraz i będę polecać <laughs> Wam jeszcze wiele razy. No i dodatkowo oczywiście okładki Moondrive'a są cudowne. Pokażę Wam dwie pierwsze książki. Pierwszą książkę Wam przyniosę z poprzedniego wydania, bo nawet ją przyniosłam. Moment. Wiecie co? Ja nie wiem, czy Wy jesteście na to gotowi. Pierwszy raz było to wydawane przez wydawnictwo Amber. I tutaj macie pierwszą okładkę jakby aktualną. I patrzcie na to.
Czy Wy to w ogóle widzicie? Jakby różnica jest potężna. Więc tak, ogólnie wspaniała książka, cudowna, cudowna. Nie będę Wam więcej mówić na jej temat, bo mogę to zawrzeć po prostu w cudowna, wspaniała, genialna, najlepsza na świecie. Ale tak, czytajcie zdecydowanie. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o tego vloga. On był chaotyczny, on był bardzo mocno rozstrzelony w czasie, ale mówię, dużo się u mnie dzieje teraz aktualnie w życiu i troszeczkę książki przestały być gdziekolwiek blisko w ogóle jakichś takich ważnych czynności w moim życiu, jeżeli chodzi o poświęcanie swojego czasu. Nadal je kocham, nadal będę czytać i nadal mam nadzieję będę tu wstawiać filmiki. Mogą po prostu one się pojawiać mniej regularnie, ale mam nadzieję, że dalej będą się pojawiać. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie Wy książki przeczytaliście w styczniu i jaka jest książka, którą przeczytaliście i jest taka, wiecie, najlepsza. A ja tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!